Tam, ta, da, dam. Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z deszczowego, z deszczowego bunkra złomiarza. Pada, powiem wam, pada od rana i to w zasadzie od nocy, ale nie dzień. <laughs> Nie dzień, nie odcinek o pogodzie, a, a odcinek o złomie, czyli co znowuż udało <laughs> znaleźć się na złomowiska. Jest odlot, jest odlot, tak jak widać na ikonce. <laughs> Prawdziwy odlot, przynajmniej dla mnie. Dla mnie, jeżeli są takie fanty jak dzisiaj, to jest odlotowo, <laughs> odlotowo. Może nic, może nic rewelacyjnego dla was, ale dla mnie jak najbardziej. Yy, informacji czysto bunkrowych nie mam. <laughs> Nie mam, was to też nie interesuje. Yy, być może coś się tutaj wydarzy przez weekend, nie wiem, yy, o tym też wspomnę, ale pierwszymi fantami, pierwszymi fantami wspomagam się latarką, także sorry za deszcz, za hałas, za światło, za wszystko, no życie. <laughs> Taki mamy klimat, jak to jedna pani mówiła, no, <laughs> no życie. Yy, nie wiem, czy wy byście wzięli, <laughs> no ja wziąłem, ja wziąłem, ja gotuję na gazie, yy, w domu. <laughs> W domu yy, i potrzebuję jedną butlę, jakby powiedzieć, mieć na stałe na wymianę, żeby zawsze jedna była pełna, że jak kobicie zbraknie podczas gotowania tam jakiegoś <laughs> bigosu czy czegoś, tak jak się wydarzyło wczoraj, <laughs> no bo wczoraj zbrakło, yy, nieważne, to też was nie interesuje. Yy, no są one po pożarze jakiejś szopki, jakiejś szopki, jakiegoś chlifka, czy czego tam takiego, powiem wam, <laughs> one są... Zobaczcie, uszczelki, uszczelką się nic nie stało. To jest wszystko tylko taka smoła, trochę popiołu. To da się oczyścić jakimś smalcem, <laughs> margaryną czy czym innym. Ja próbowałem, dlatego je zabrałem. Yy, idzie je oskrobać, opukać, tam nawet delikatnie puknąć, ta smoła odchodzi z wierzchu. Yy, no co, ja je oczyszczę. <laughs> Ja je oczyszczę. Jedną wymienię zaraz na pełną, niech sobie stoi. A i będę miał tu przy okazji do ponabijania moich kartuszy. Yy, chociaż... Chociaż mam tam dwie małe pełne <laughs> i kupię sobie przejściówkę. Przejściówkę, przecież mogłem sobie kupić przejściówkę z dużej, z małej butli na dużą i też yy, nabijać kartusze, ale będę miał. Yy, jedną może sprzedam, <laughs> może nie, może zostawię, nie wiem, albo zbuduję rakietę, <laughs> o, zbuduję na pewno z nich rakietę, <laughs> tak, tak jak widzicie, widzieliście na ikonce, może odlecę. <laughs> Może odlecę, no w kosmos na pewno nie, ale w powietrze <laughs> odlecieć by odleciał. Yy, Sześć dych, sześć dych kosztowały dwie sztuki. Pustą butlę idzie sprzedać, no tam <laughs> widziałem osiemdziesiąt, nawet po ponad sto złotych, także gdybym sprzedał jedną, to drugą mam, no co, za friko. <laughs> Za friko tylko napełnić, napełnić gazu. U mnie jest, u mnie jest po osiemdziesiąt jeden złotych, znaczy nie u mnie, ja nie sprzedaję, ale tutaj na osiedlu y, kolega sąsiad y, sprzedaje, wymienia takie butle osiemdziesiąt jeden złotych. Yy, Przedwczoraj było siedemdziesiąt pięć, dwa razy podnieśli cenę i to taki kurwa, sorry, <laughs> taki paradoks. Yy, W ciągu jednego dnia podnieśli cenę o sześć złotych, bo im tak kazano. Kazano im podnieść dwukrotnie cenę, raz o trzy złote, później znowuż o trzy złote. Yy, dlaczego? Nie, nie potrafię takiego czegoś pojąć, przecież te butle były kupione wcześniej, wymienione, cena była ustalona i towar, który był opłacony, sobie podnoszą do góry. Nieważne. <laughs> Niech robią co chcą. Yy, tak, tanie jak na C P N-ach jakieś tam. I teraz przejdziemy do podsumowania, bo mam, zobaczcie, yy, balijkę, balijkę, taką małą balijkę, <laughs> to już jej wam później nie będę pokazywał, a w balijce, a w balijce są i larytasy, jak, <laughs> jak dla mnie, nie wiem jak dla was, ale teraz na, gdzie mój nutnik? <laughs> Tu jest mój nutnik i jedziemy z tematem. No i tak, moi drodzy, moi mili państwo, zaczniemy sobie <laughs> od kawałka sreberka, kawałka sreberka, taki bardziej współczesny przełącznik, tam może gram, może gram, może dwa sreberka będzie, ale będzie. <laughs> To najważniejsze, że będzie. To, to, to wiecie, Jacek Stary Czubek, <laughs> Stary Czubek bardzo lubi sreberko. Nie hałasuj. Radio Gugu, <laughs> Radio Gaga, Unitra, Unitra Dior, to jest do samochodu Fiat sto dwadzieścia pięć P, sto dwadzieścia sześć, Polonez, zastawa. No brak tej, wiecie, tej, <laughs> no tej obudowy tutaj z przodu, ale tak poza tym ona wygląda bardzo fajnie. No brak dwóch, brak dwóch gałek, <laughs> ale może kto tam strzeli jakąś gałkę, będą gałki. No szkoda było zostawić na złomowisku. Myślę, że myślę. No wiem, że to jest dobry fant, <laughs> chodliwy i na targach, no i tutaj wśród, wśród was oglądających, no bo i tak, takie, <laughs> takie rzeczy się u mnie dzieją, że kupujący bardzo dużo u mnie zamawiają. No fajnie, fajnie, nie potrafię wszystkiego spamiętać, naprawdę, jeżeli ktoś tam coś tam umie <laughs> sobie zaklepie, przypominajcie się sto dwadzieścia osiem razy. No to, to, to sobie na odzysk, wiadomo o co chodzi, komputer samochodowy, kawałek aluminium, mnie tam bardziej płytka interesuje, <laughs> aluminium jest to zawsze takim fajnym dodatkiem i korzyścią. Yy, jeszcze jakiś tam kawałek płytki, ale to, to was nie będzie obchodziło. Yy, co tu tutaj jeszcze? Yy, to, to miałem w samochodzie, to tam podczas zbierania puszek znalazłem i wziąłem je tu, żeby je psiknąć, rozruszać, bo to będą fajne do wyciągania styczków. Yy, a co do tych puszek, to w niedzielę znowu startuję, albo w sobotę. <laughs> Tam jechałem tą drogą, tam dalej tych puszków też jest pełno. Yy, no bateryjka to na półeczkę, chociaż ona tutaj w wilgoci dostanie i pewnie zniknie po jakimś czasie. <laughs> Szkoda, to szkoda. Ona była w starej gazówce. Próbowałem wyciągnąć, <laughs> kolega mi pomógł, <laughs> bo ja pierwotnie ją pozostawiłem. Bateria do odbiorników radiowych <laughs> Centra, pamiętacie, językiem się sprawdzało, czy to jeszcze mam prąd, czy to jeszcze kopię. To tak bardziej z sentymentu. Yy, Shakira, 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 <laughs> no siekiera, siekiera, to jest nic tam nadzwyczajnego. Chociaż tu jakaś cechę ma, a nie, to nie cecha, to tylko waga jeden przecinek pół, półtora kilogramowa siekiera, taka podobna trochę do Osowca, ale to jakiś P R L. No parę kluczy, parę kluczy widzieliście to na szorcie trzydzieści dwa, ale tego zostawię sobie, także tutaj nie ma się o co pytać. Nówka sztuka, tu jeszcze była metka, <laughs> widać, że <laughs> widać kawałek tytrytki, tytrytki, no nieużywany klucz, kurczę, no nówka sztuka, Topex, chujopeks, <laughs> czyli co to tam jest, nieważne, to mi się przyda, mi się przyda. trzydzieści dwa, nawet nie wiem, czy to nie będzie właśnie do redukcji, do zaworów, nieważne, tu mam coś fajnego, tu mam coś fajnego, ale to za chwilę wam pokażę, także <laughs> bądźcie w niepewności, to też wam za chwilę pokażę. Więcej, tych kluczy było więcej, no to do skrzynki z kluczami, też któregoś jeszcze sobie planowałem zostawić, dwadzieścia osiem, tego długiego. <laughs> Ja lubię długie, powiem wam, więc tym bardziej, że to derby, wiecie, nasz polski. Ten klucz zostaje też u mnie, te dwa, te dwa lecą tam gdzieś do skrzyneczki z kluczami innymi. Klucz, kombinerki, kombinerki, kombinerkami, takie szczypki, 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 ucinaczki. Sorry za ostrość, naprawdę. Telefon próbuje się dostroić do <laughs> warunków atmosferycznych, <laughs> tak samo jak ja. Takie do obcinania, nie wiem, paznokci czy tam <laughs> innych rzeczy. Kluczyk taki rurkowy, nasadowy. Jeszcze mam jeszcze jednego klucza, o to też nie sobie, nie sobie. I walkie-talkie, <laughs> walkie-talkie, walkie-talkie, co ty pierdolisz? Stop, przepraszam, poprawię się. Nie walkie-talkie, tylko <laughs> C B Radio, C B Radio Midlanda ze szczekaczką, ze szczekaczką. <laughs> zero zero siedem zgłosi się, no nie zgłasza się, czyli nie działa w tej chwili, mogę tak powiedzieć, ale odkładam, to też wiem dla kogo. I to już będzie trzecie czekało, także <laughs> tak informacyjnie. Kluczyk, kluczyk do, do kłódki takiej starej. <laughs> Wiecie, że ja te klucze to tam zawsze zabierę. Rometowski, zobaczcie, ładna sztuka, się błyszczy w tym świetle. <laughs> Świetle Jupiterów. No i jeszcze jeden jakiś tam zwykły. To też wam pokażę za chwilę. No otwieracz do browarków. Coś jeszcze tutaj z drobnicy. Jeszcze jakiś rowerowy, jeszcze jakieś tam, o, jeszcze jakieś tam zwykłe klucze. To tak tyle by było z drobnicy. I teraz, teraz te ciekawsze rzeczy, ten, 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 ten kwintesencję, <laughs> kwintesencję złomowatości, yy, siekiera panierowana <laughs> w bułce tartej, w jajku i w czym tam jeszcze, ale, ale powiem wam, że to jest na bank Na bank coś starego, może być coś ciekawego. No wiem, że niewielu by zwróciło na to uwagę, ale ja <laughs> na takie siekiery zwracam uwagę. To będzie fajny, fajny do oczyszczenia, fajny temat taki, wiecie, do sprawdzenia, cóż tam się kryje pod, pod tą panierką. <laughs> Naprawdę, no, bym wam czymś tutaj puknął, ale yy, <laughs> nie wam, nie wam, nie was. Zobaczcie, to się da fajnie oczyścić. Później, później należy tak zrobić, później wsadzić ją w ocet i zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Być może ją przekażę <laughs> pewnemu specjaliście od siekier yy, w takim, w takim stanie, ale to cieszy. <laughs> To cieszy, mimo że to jest kupa redzy, ale to cieszy. I teraz tak, mm, ciekawostka, ciekawostka pierwsza, <laughs> ciekawostka, <laughs> to, to może widzieliście na szorcie, yy, klucz, klucz yy, do haceli, do haceli, czyli do podków, do podków yy, końskich, do wkręcania takich literek H, <laughs> zimówki. Yy, zobaczcie, to też było tego samego dnia znalezione, tylko że na innym złomowisku. I to jest taka podkowa właśnie, w którą wkręca się hacele. Tu się wkręca hacele. No nie mam tych haceli, <laughs> żeby was zademonstrować, jak to powinno wyglądać, ale wiecie, wiecie o co chodzi. Yy, tą podkowę też zostawię sobie. Zostawię sobie, bo jeżeli utrafię gdzieś hacele, to będzie bardzo piękny komplecik. Yy, tutaj, na tym kluczu, na tym kluczu powinna być sygnatura. O ile, o ile się nie mylę, ja tam coś może dostrzegam, może nie, może po prostu chcę dostrzec, ale ja go sobie oczyszczę, oczyszczę. Jeżeli, jeżeli wyjdzie tam sygnatura, yy, oczywiście wam pokażę, jaką wyjdzie, być może z tej strony. <laughs> Pokażę wam, jak on powinien wyglądać. A powinien wyglądać tak. A powinien wyglądać tak. I tutaj widzicie, jest sygnatura yy, W H, sorry, yy, W H, coś tam, yy, C G V H tysiąc dziewięćset czterdziesty, tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok. Yy, o, teraz może widzicie, yy, piękna sztuka, wehrmachtowski, <laughs> wehrmachtowski klucz do haceli. Yy, no i właśnie tego spróbuję oczyścić. Ja wiem, że mam gdzieś jeszcze jednego. Wiem, ale nie mogę go zlokalizować. Być może gdzieś komuś go podarowałem, być może, yy, wydaje mi się, <laughs> wydaje mi się, że gdzieś go mam, ale tak jak mówię, yy, sygnatura gdzie powinna być, yy, sygnatura powinna być tutaj, yy, także <laughs> jest identyczny, także ja obstawiam, że to też będzie wehrmachtowski, yy, piękna sztuka właśnie tutaj będzie w, w, w zestawie <laughs> z podkową sobie leżał. Yy, no i teraz coś dziwnego, coś dziwnego, czego jeszcze u mnie nie było, czego nie widzieliście, na co by niewielu uwagę zwróciło. Kawałek szyny, no kawałek szyny, ja sobie ją uciąłem. <laughs> Uciąłem na złomowisku małym fleksem, miałem możliwość, yy, uciąłem jak uciąłem, no flex nie sięgał tej małej szynki, <laughs> trochę trzeba będzie to podrównać, zardzewić i będzie ideales. Yy, zobaczcie na to, <laughs> zobaczcie na to, co to jest. Yy, Widzicie dobrze? Krupp tysiąc dziewięćset. tysiąc dziewięćsetny <laughs> rok. tysiąc dziewięćsetny rok. Jest to szyna wyprodukowana no w Niemczech, w Niemczech przez tego Kruppa. Zapomniałem, jak on miał na imię, próbowałem się troszkę doszkolić. Nieważne, wiem, że ta odlewnia stali i tam jeszcze jakichś tam innych rzeczy istniała już w dziewiętnastym wieku. Także no to wiadomo, tysiąc dziewięćsetny, czyli musieli to wcześniej <laughs> zacząć produkować, ale ten sam gość, te same fabryki wyprodukowały grubą Bertę. Grubą Bertę, wiecie, <laughs> co to była gruba Berta? Działo takie ogromne, co tam prawie tonę ważył jeden pocisk. Jest to kawałek historii. Fajnie, że jest data. <laughs> Taka ciekawostka. No ta szyna ma jeszcze jeden kawałek też tam z datą. <laughs> Nie wiem, czy będzie dzisiaj. Dzisiaj leje, na pewno jej nie utnę. To pewnie do soboty czy do poniedziałku zniknie. No ja mam. <laughs> Ja mam kawałek i ten kawałek szyny zostaje ze mną. Mnie to bardzo cieszy. Także to tyle. No i ta balijka, to widzieliście, to balijki wam nie będę yy, pokazywał. To jest właśnie ta kwintesencja, kwintesencja, <laughs> jak ja to mówię, kwintesencja złomowatości, kupa rdzy, yy, kawałek, kawałek z datą, to robi robotę. Jest coś z drugiej wojny, jest P R L, są pierdołki. <laughs> No tu też do kompletu, niech to ładnie wygląda. Ja tam się cieszę. Ja tam się cieszę. Dobra, sprzątam i spadam, spadam, spadam stąd, bo widzicie, yy, ciemności, ciemności egipskie. Mam nadzieję, że mieliście na co rzucić okiem. Mam nadzieję, że się podobało. <laughs> A ja odlatuję. Trzymajcie się, na razie, hej.